Nazywam się Michał Woszczyło i jestem fizjoterapeutą w Origin Kraków już 4 lata. Bo pracuję tutaj głównie z pacjentami neurologicznymi. Lubię swoją pracę, dlatego że razem z całym zespołem, bo tworzymy tutaj świetny zespół, wspólnie pracujemy nad tym, żeby przywrócić jak najlepszą sprawność naszym pacjentom. Tworzymy miłą atmosferę, staramy się, żeby pacjent był zaopiekowany od rana do wieczora, żeby miał jak najlepsze warunki powrotu do zdrowia. W naszej pracy tutaj wykorzystujemy indywidualne podejście do pacjenta. Staramy się, żeby każdy pacjent był odpowiednio zaopiekowany przez dobór technik, poprzez wykorzystywanie różnych szkoleń, na które się udajemy. Pracujemy tutaj głównie według koncepcji Bobath, metodą PNF, jak i też terapią manualną, ale używamy też fizykoterapii, jak i też różnych sprzętów robotycznych. Bardzo lubię swoją pracę, dlatego że po pierwsze mamy tu wspaniały zespół, z którym się dobrze dogadujemy, jesteśmy dla siebie zawsze wsparciem terapeutycznym. I też lubię naszych pacjentów, lubię to, jak oni przyjeżdżają do nas często na początku swojej drogi, a widzimy codzienną ich poprawę i to, że jak często nawet samodzielnie potrafią opuścić nasz ośrodek i po jakimś czasie wracają w taki sposób, że ciężko nam jest ich nawet poznać, bo tak się pozytywnie zmienili.